Jeszcze sonda, kurwa mać.
Zalegalizować marihuanę?
Zobaczmy w tej chwili fragment tej rozmowy.
Marihuanę, marihuanę, marihuanę. W żadnym wypadku.
A alkohol i papierosy są legalne, a też szkodliwe.
Ale tak alkohol w małej ilości wszyscy wypijamy, na pewno pani, na pewno ja, na pewno ja. Przy jakimś obiadku to przyda się.
Zepnijcie tyłki, bo wchodzi DJ Pawko.
Zalegalizować marihuanę, zalegalizować marihuanę, zalegalizować marihuanę, zalegalizować marihuanę, zalegalizować, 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 marihuanę. Marihuanę.
Komu to potrzebne?
Podwyżka emerytur. A komu to potrzebne?
Jestem 70-letnim emerytem. Jestem
pedałem.
Tak pierdolony stół.
Czy wiecie, jakie są normy dla posiłków i soków Gerber? Mój tata od 17 lat dostarcza do fabryki w Rzeszowie.
gówno
To już taka nasza rodzinna tradycja. Owoce w tych słoiczkach znam od małego. Widzę, jak rosną i ile mój tata wkłada w to serca.
Nie wszystko powinno być legalne, może inaczej. Nie wszystkie rzeczy, które są dostępne, powinny być legalne, tak i uważam, że marihuana, ja bym sobie zapalił. Marichuana.
Marichuana wręcz pomaga, czy też stymuluje.
Co kurwa?
No to na pewno trzeba walczyć z marihuaną, ale czy marihuana jest z konopi?
Kurwa, no nie.
Marihuana?
Komu to potrzebne?
Nie bądź cipa. Jebnij subem.